Matce odziedziczył zamiłowanie do sztuki, po ojcu zdolności manualne. W szkole podstawowej grał na akordeonie, ale marzył, aby zostać Stradivariusem. Dlatego mając 15 lat z Łodzi wyjechał do Zakopanego, gdzie ukończył technikum budowy instrumentów lutniczych. Z dyplomem, a jeszcze przed wojskiem z przyszłą żoną Stanisławą, pracowali na zakopiańskim cmentarzu. Po powrocie z wojska założył własną pracownię lutniczą. W 1969 założył rodzinę. Dwie córki, żona i zawód lutnika to największe miłości Henryka Olczyka.
Niejednokrotnie przychodzą do mnie ludzie, klienci, którzy już swój wiek piękny przeżyli i są na emeryturze. I przypominają sobie, że kiedyś, kiedyś grali na skrzypcach lub się uczyli grać i chcieliby teraz znów zacząć tą muzykę uprawiać. Przynoszą swoje staruszki, takie instrumenty. Ja im te instrumenty naprawiam, niejednokrotnie za darmo. Po prostu sprawia mi to też przyjemność, że ludzie w tym wieku, a chcą jeszcze pożyć tą muzyką. Szkołę lutniczą zacząłem się uczyć w szkole lutniczej w Nowym Targu. Była to szkoła, która była przeniesiona ze szkoły Kenara w Zakopanem, gdzie powstała pierwsze chyba dwie klasy były. No i później rozstaliśmy się z Kenary i szkoła została przeniesiona do Nowego Targu za panowania pana Potkanowicza, a później pana Krasińskiego, naszych byłych kochanych dyrektorów. Uczyłem się u pana Marduły, naszego mistrza niedościgłego dnia dzisiejszego, u Bartoszka, u Janika, u Łacka. Wydaje mi się, że szkoła, którą skończyłem, jest najwspanialsza na świecie, dlatego że daje samozadowolenie olbrzymie. Człowiek poznał las, poznał życie drzewa, bo żyje to razem z nami. I pokochałem to wszystko. W związku z tym zawód, który wybrałem, wydaje mi się najwspanialszy na świecie. Z tym, że początki dosyć były trudne, dlatego że spotkałem się pierwszy raz z obróbką drewna w ten sposób, jaki to teraz robię. Było to dla mnie coś innego, niezwiązane ze stolarstwem, z niczym takim, co widziałem. Część kolegów przyszła w ogóle do szkoły nie tej, co trzeba, bo się okazało, że po pół roku, że to jest szkoła lutnicza, budowa skrzypiec, gitar i instrumentów smyczkowych, a oni przyszli do szkoły lotniczej. W związku z tym się okazało, że pomylili kierunki. Nie dało się latać w tej szkole.
I jest to takie śmieszne trochę, ale do tej pory to pokutuje w narodzie polskim, że nie wiedzą, co to jest lutnictwo. Może to taka dziwna nazwa, bo gdyby to się nazywało skrzypce, to każdy by wiedział, bo do dzisiejszego dnia przychodzą do mnie ludzie naprawiać, chcą naprawiać okulary, pierścionki, obrączki i sądzą, że ja to wspaniale zrobię, bo mam pracownię artystyczną. No to tak na marginesie. I natomiast jeśli chodzi o moją pracę, no robię od 20 lat w Łodzi, pracuję w tej pracowni. Zbudowałem około, no nie wiem, ale tak nie liczę, bo nie chcę liczyć nawet instrumentów, które zbudowałem, ale gdzieś koło chyba 200. Kocham ten zawód, dlatego że czuję w tym drewnie to życie, które było w nim przed ścięciem tego drewna. I cały czas myślałem o tym, czy faktycznie, czy się uda, czy się nie uda zacząć pracować w tym zawodzie. Z tym, że cały czas byłem przekonany podświadomie i później już świadomie, że muszę pracować w tym zawodzie. A jestem przekonany, że jeżeli człowiek powie sobie, że coś musi zrobić, to na pewno wcześniej czy później dokona tego, co właśnie sobie wymarzył, wymyślił, bo trzeba ze wszystkich swoich własnych sił i przekonań dążyć do tego celu, który się wytyczyło w swoim życiu. Wartości moje, takie, którymi cały czas się w życiu moim kieruję, nie zmieniają się w ogóle od tych lat, w których coś postanowiłem zrobić i postanowiłem żyć według tego celu, który sobie wytyczyłem, czyli po pierwsze stworzyć to, żebym potrafił cokolwiek osiągnąć w życiu. Moim celem było właśnie lutnictwo. Uważam, że nie jest to z musu zawód zdobyty, ale z zamiłowania i to jest dużym plusem. Następnym celem było stworzyć rodzinę, z którą można spędzić całe życie i mieć oparcie w tej rodzinie, bo wydaje mi się, że jest to chyba najważniejsze też. Oprócz tego celu, który człowiek sam osiąga osobiście, jeszcze mieć kogoś, nad kim się można w trudnych chwilach i lepszych oprzeć.
Także są to chyba dwa moje główne cele, które wydają mi się najważniejsze i dla innych ludzi również, że zdobycie jakiegoś zawodu umiłowanego i mieć bliskich ludzi wkoło siebie. Moje dzieci nauczyłem tego samego, co ja umiem, czyli mówienia prawdy. Nie lubię, jak kłamią i uważam, że wychowałem ich na porządnych ludzi. Są już dorosłe, córka ma 22 lata, młodsza ma 14. Są dziećmi kulturalnymi, kochają muzykę, kochają ludzi, kochają zwierzęta i zajmują już, wydaje mi się, odpowiednie miejsce wśród ludzi. Nie będą na pewno darmozjadami, którzy tylko korzystają z życia innych, ale też z siebie cokolwiek dadzą i stworzą następne znowuż pokolenia, które też będą coś tworzyły i w ten sposób się rozwija ziemia. Powstaje świat coraz ciekawszy, coraz bardziej głęboki w rozmyślenia, coraz więcej powstaje dzieł sztuki i to jest właśnie ciekawe. Miejmy tylko nadzieję, że sytuacja w kraju jednak się poprawi i Będziemy żyli tak, żeby ten, który urodzi się muzykiem, mógł być muzykiem, rzeźbiarz rzeźbiarzem, lutnik lutnikiem, żeby każdy znalazł swoje miejsce w tym życiu i mógł to wszystko wykorzystać, ten swój talent w tym kierunku, do którego się urodził. Bo gdyby miało być tak, że robimy to, co nie lubimy, to to życie staje się takie szare, bezbarwne. Martwimy się tylko, żeby starczyło do pierwszego i na tym koniec.